Jestem nieco spóźniony z tą recenzją, bo kampania Sentry na Indiegogo dobiegła końca, ale podejrzewam, że wszyscy zainteresowani zdążyli ją sobie wyklikać. Jeśli ktoś jeszcze o tym projekcie nie słyszał, Sentry jest obudową mini ITX zaprojektowaną i wyprodukowaną w Polsce. Pudełko liczy nieco poniżej 7 litrów, a rozmiarami jest zbliżone do oryginalnego Xboxa One. Projekt był w dużym stopniu konsultowany z entuzjastami małego formatu, a druga rewizja obudowy jest wynikiem informacji zebranych od użytkowników pierwszej wersji. Zatem, co dokładnie się zmieniło? Dostępne kolory. Sentry 2.0 dostępny jest w kolorze czarnym i morskim szarym. Na początku ten drugi jakoś niespecjalnie przypadł mi do gustu, ale z czasem się do niego przekonałem. Biały mi się podobał, ale był nieco problematyczny w uzyskaniu powtarzalnych rezultatów, bo obudowy malowane są ręcznie. Zwiększona powierzchnia otworów wentylacyjnych. W przypadku takich małych konstrukcji liczy się każdy centymetr kwadratowy. Natywne wsparcie chłodzenia wodnego. Sekcja karty graficznej posiada miejsce montażowe na 120 mm radiator, ale ze względu na ograniczoną przestrzeń Sentry jest gotowa przyjąć radiator o grubości 27 mm i niskoprofilowy wentylator lub normalny wentylator i niskoprofilowy radiator. W takich okolicznościach wybór karty graficznej ogranicza się do formatu mini ITX, ale na szczęście takie maleństwa są dość często spotykane. Wygospodarowanie miejsca na radiator spowodowało, że zasilacze SFXL nie są wspierane. Żaden problem, jeśli składasz nowy zestaw, ale w momencie, gdy masz na stanie zasilacz SFXL, nic ci po nim. Poprawione opakowanie. Gęsta pianka gwarantuje bezpieczeństwo w transporcie i sprawia wrażenie, że mamy do czynienia z produktem premium. Śrubki Security Torx zamiast imbusowych. Jeśli nie macie śrubokręta Torx, nie musicie gonić do sklepu, znajdziecie taki w pudełku. Lista zmian, które mają uczynić obcowanie z Sentry nieco przyjaźniejszym dla użytkownika, liczy 26 pozycji i film trwałby nieco za długo, jakby je wszystkie wymienić. Na szczęście to, co nie uległo zmianie, to minimalne, industrialne wzornictwo i wysoka jakość wykonania. Jest coś w kombinacji galwanizowanej stali i struktury malowania proszkowego, co nadaje Sentry ponadczasowy charakter. Obudowa wygląda dobrze zarówno na biurku, jak i pod telewizorem, poziomo i w pionie. Jeśli chodzi o montaż komputera w obudowie Sentry, to pomimo wszystkich zmian bułka z masłem to to nie jest. Obudowa przybywa skręcona dwiema śrubkami, co ma sens, gdyż wszystkie i tak musiałyby zostać odkręcone. Nowością w stosunku do pierwowzoru jest również to, że włącznik i wyprowadzenie zasilania nie są preinstalowane.
Wynika to z faktu, że instalacja komponentów wymaga zachowania ściśle określonej kolejności, zwłaszcza jeśli ma się zamiar schłodzić procesor cieczą, jak w moim przypadku. Zdecydowanie polecam zapoznać się z dokumentacją. Ta występuje jedynie w formie elektronicznej. Problem w tym, że informacja o tym, gdzie ją namierzyć, wydrukowana została w dość niefortunnym miejscu. W ekscytacji towarzyszącej otwieraniu pudełka można ją przegapić. Sam osobiście zrobiłem to dwa razy. Obudowę zasiliłem Ryzenem 5 2600X, oferującym najlepszy stosunek ceny do mocy obliczeniowej. Procesor spoczywa na płycie głównej MSI i chłodzony jest układem AIO firmy Corsair. Do tej kombinacji dorzuciłem 16 GB pamięci RAM i pamięć masową w formacie M2, co pozwoliło mi na zredukowanie liczby przewodów o 2 w porównaniu do odpowiednika w formacie 2,5 calowym. Pozostałą część w sekcji karty graficznej wypełnił RTX 2070 firmy Gigabyte, a całą zasiliła jednostka Chieftec o mocy 650 W. Kilka kwestii, które rzuciły mi się w oczy przy okazji składania tej układanki. Sentry nie ma dołączonych śrubek do chłodzenia wodnego. Teoretycznie powinny być razem z AIO, ale w przypadku tego egzemplarza śrubek nie było. Naprawdę trudno jest sobie wyobrazić, jak małą obudową jest Sentry, dopóki nie przystąpi się do próby złożenia w niej komputera. Miejsca na przewody jest tak mało, że co najmniej dwa razy chciałem się poddać. Tutaj należy zaznaczyć, że na doznania towarzyszące obcowaniu Sentry bezpośredni wpływ ma elastyczność przewodów zasilania oraz wężyków chłodzenia. Całkowite zapotrzebowanie na prąd wcześniej wymienionych komponentów wynosi wcale niemałe 300 W. Jak Sentry radzi sobie w takich okolicznościach przyrody? Procesor obciążony Prime'em 95 osiąga temperaturę 95 stopni i zaczyna obniżać taktowanie. Po jakimś czasie obudowa robi się ciepła w dotyku, ale system pozostaje cichy nawet pod pełnym obciążeniem. Co ciekawe, po obróceniu wentylatora temperatura spada do akceptowalnych 70 kilku stopni. W takiej konfiguracji obudowa jest ledwo ciepła w dotyku. Warto zauważyć, że w obu przypadkach w stanie spoczynku wentylator karty graficznej stoi w miejscu. Być może się nie znam, ale według mnie wykonanie w pokrywie stosownej perforacji na wysokości radiatora miałoby zbawienny wpływ na panujący w środku mikroklimat. Strzelam, że temperatura spadłaby o 20 stopni, robiąc nieco miejsca na podwyższenie taktowania procesora. Unigine Valley Benchmark rozgrzewa kartę graficzną do temperatury 74 lub 77 stopni w przypadku obrócenia wentylatora radiatora. Problemem, jaki generuje chłodzenie wodne, jest brak nawet namiastki aktywnego chłodzenia w sekcji płyty głównej, przez co chipset i układ zasilania nagrzewają się dość znacznie. Być może nie jest to w żaden sposób problematyczne, ale osobiście powstrzymałbym się od bujania na pełnym gazie dłużej niż powiedzmy 4 godziny.
Co, jeśli nie chcesz pakować się w chłodzenie wodne? Sentry przyjmie radiatory o wysokości nieprzekraczającej 46 mm. Na rynku jest kilka opcji, a jedną z nich jest Noctua NH-L9i. Chłodzony powietrzem Ryzen 2600X osiąga swoje dopuszczalne maksimum i przystępuje do obniżania taktowania. Nie spodziewałem się innego wyniku z dwóch powodów. Po pierwsze, Prime katuje procesor niemiłosiernie, bardziej niż jakakolwiek gra czy program. Po drugie, radiator NHL9i nie został zaprojektowany z myślą o odprowadzaniu 95 W ciepła. Kartę graficzną wymieniłem na nieco większy odpowiednik firmy Asus z układem chłodzenia wydmuchującym powietrze na zewnątrz obudowy. Karta rozgrzewała się do 83 stopni. Miałem nadzieję na nieco lepszy wynik, ale obwiniam bardziej kartę graficzną niż obudowę. Podobno dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, ale trzeba tę jakże delikatną kwestię poruszyć. Pierwszą Sentry można było nabyć za równowartość 195 dolarów, co było kwotą niemałą, ale co bardziej majętnym entuzjastom małego formatu mogłem ją z czystym sumieniem polecić. Sentry 2.0 kosztuje 65 dolarów więcej i o tyle ciężej jest mi ją polecić. Chociaż to już nie jest istotne, bo kampania i tak się skończyła. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.